Nadjeżdża Noddy, Noddy! Klaksonem wita nas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Wspólnych zabaw czas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Wszyscy są już gotowi, to szczęśliwy dzień. Noddy zbliża się, nadjeżdża Noddy, Noddy! Samochód słychać już. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Kraina zabawek tuż. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Już go witamy, śpiewamy, to radosny czas. Noddy jest wśród nas.
W pogoni za tęczą. W krainie zabawek jest wyjątkowy dzień. Nad miastem pojawiła się magiczna tęcza.
Ojej, o, ho, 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 ho.
Ulala!
O, jaka tęcza!
To najpiękniejsze kolory, jakie istnieją na świecie.
Tak, panie Bańko Wstańko, powiedzcie, ładnie mi w fioletowym, prawda?
A ja mam dziś dzień w kolorze pomarańczy.
Jejku, jaka ta tęcza piękna. Ale powiedz, skąd ona się tutaj wzięła, Tabi? Przecież dziś nie padało.
Magiczne tęcze nie potrzebują deszczu. To dziwne, ale one pojawiają się same z siebie.
Ostatni raz widziałem taką tęczę, gdy byłem małym chłopcem. Podobno przynosi miasteczku wielkie szczęście.
Szczęście? A ja słyszałem, że na końcu tęczy jest kubełek pełen złotych monet.
I kiedyś uda nam się znaleźć ten kubełek i wtedy będziemy rogaci.
Bogaci!
No tak, bogaci!
Nie będzie polowania na żadne skarby. Zabieram was do więzienia za kradzież jeżynowego placka.
Noddy, myślisz, że na końcu tęczy naprawdę jest jakiś skarb?
O.
Pomyśl tylko, cały kubełek złota. Myślałeś kiedyś, co byś zrobił, gdybyś miał taki skarb?
No jasne. Myślałem, myślałem, myślałem.
O!
Gdyby każdy z nas bogaty był, spadłby złoty deszcz. Latawce ciastka kupiłbym, czekoladowy pociąg też. Każdy z nas by miał ze złota dom, srebrne drzewo w tle. Mielibyśmy zabaw moc, ach, być bogatym nie jest źle.
Bardzo fajnie jest mieć tyle złota.
<laughs> Nie wiadomo, czy znajdziemy ten skarb, Tabi. O! Spójrz, dokąd prowadzi nas tęcza. O nie!
O nie!
Do ciemnego lasu.
Do ciemnego lasu!
O!
Ten las jest przerażający. Tak właściwie to ja już chyba nie chcę tego złota.
Nie bój się. Koniec tęczy jest bardzo blisko. Chodźmy.
Noddy, zaczekaj na mnie.
O!
Skarb!
Znaleźliśmy skarb, znaleźliśmy skarb, znaleźliśmy skarb.
Znaleźliśmy skarb, znaleźliśmy skarb, znaleźliśmy skarb.
Ale wiesz co? Skarbu może chronić jakieś magiczne zaklęcie. Trzymaj się mnie i bądź ostrożny.
Klepnąłeś mnie w plecy?
Nie mógłbym, idę przed tobą.
No, ale ktoś to zrobił.
O!
O, ojej, pomocy! Ratunku! O, ściągnij mnie!
Już dobrze. O, albo i nie.
No i co teraz?
Uciekajmy!
O mały włos! Może wróćmy do domu, co?
Przecież jesteśmy już blisko. Chodź!
Oj!
Ojej, chyba musimy sobie odpuścić.
Ale skarb jest tak blisko, tuż pod samolotem.
O, samolocik! Właśnie tak zdobędziemy skarb. Gotowy? Teraz! O, udało się!
Udało się!
Hurra!
Hurra! Co się stało z tęczą?
O, nie wiem. I chociaż utrudniały nam to magiczne drzewa i silny wiatr, to jednak udało nam się dowieźć tutaj cały kubełek złotych monet.
O, ale wy jesteście dzielni.
Ojej, to niesamowite!
To mógł zrobić tylko ktoś odważny.
Właśnie, jesteście bohaterami, ale co chcecie zrobić z tym całym skarbem?
Noddy? Czy tęcza zniknęła po tym, jak zabraliście skarb? Tak myślałem. To właśnie z tego kubełka złota brały się promienie tęczy. Teraz kubełek został zabrany z magicznego miejsca, więc obawiam się, że ta piękna tęcza już nigdy się nie pojawi.
To straszne.
O nie, to straszne!
Chce mi się płakać, jak pomyślę, że już nigdy jej nie będzie.
Och, będzie mi bardzo brakowało kolorów tęczy. Och,
Hej, ale mamy skarb! Można za to kupić dużo lodów. Nie smućcie się!
och, Noddy, ja nie chcę lodów. Ja chcę, żeby tęcza wróciła.
O, powiedziałem wam, że tęcza przynosi szczęście. Bez niej już nigdy nie będzie tutaj tak samo.
Myśleliśmy, że będzie fajnie.
Tak, ale ten skarb mnie nie cieszy, skoro wszyscy się smucą.
Jeśli naprawdę tak uważacie, to wiem, co powinniście zrobić.
Teraz!